Witamy wszystkich. Dzisiaj nagramy sobie swój vlog treningowy. Dawno nic nie nagrywaliśmy. W sumie nie nagrywałem. Tu jest moja córka Kinga, ma dwanaście lat, trzydzieści sześć kilo wagi. Ja obecnie ważę osiemdziesiąt pięć kilo. Nic nie nagrywałem, bo ostatnio nie miałem czasu, za dużo treningów, za dużo treningów personalnych, konsultacji, więc nie było jak nagrywać. Poza tym zajmowałem się siłownią. Budowałem nową, tak jak widzicie. No i co? E, będę, będziemy nagrywać swój trening, będę tłumaczył, co mniej więcej robimy. Jak odpowiada Wam taka forma nagrań, to piszcie w komentarzu. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić dzwoneczka, subskrypcję i komentarz. Jak będzie Was interesowały takie filmy, to piszcie w komentarzu. A jak chcecie jeszcze o czymś konkretnym, jakichś ćwiczeniach i tak dalej, to śmiało piszcie w komentarzach, nagramy coś. Także zapraszamy do oglądania. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt długi i nie będziecie się nudzić. To zaczynamy. Dobra, pierwsza seria robocza. Ciężar sto dwadzieścia kilo, na dwójeczkę sobie pykniemy. Najpierw wchodzę na takie ciężary gdzieś rzędu osiemdziesiąt plus, żeby sobie troszeczkę dogrzać układ nerwowy, a potem będziemy robili resztę serii. Dobra, bez gadania jedziemy. Z przytrzymaniem pięciosekundowym, żeby przyzwyczaić troszeczkę stabilizację. Takiej serii robię dwie i potem schodzę na niższe zakresy, to też później nagram. Teraz Kinga robi swoje ciężkie serie pierwsze, takie osiemdziesiąt procent w górę, na sztandze czterdzieści kilo i hop. I robi takich serii sześć. Dwie serie na tym większym ciężarze. Teraz wchodzę na dobitkę, czyli schodzę z ciężaru na sztandze sto piętnaście i jedziemy z powtórzeniami. Zatrzymanie. Kolejne zejście, teraz na sto dwa i pół kilo i jedziemy czwartą już serię.
Jak zwykle zatrzymanie. Zatrzymanie stosujemy po to, żeby przyzwyczaić się do ciężaru. Z pięć sekund i odkładamy. Kinga też nabija objętość. Też zeszła z ciężaru troszkę na trzydzieści kilo i jedziemy. Tu już dobijamy objętość. Tak zrobimy tyle powtórzeń, ile damy radę. Aczkolwiek tam z lekkim zapasem. Wszystko technicznie. No i dobra. Skończyłem wyciskania. Teraz wchodzę na przysiady, przysiady przednie z pauzami w środku i na końcu. Na sztandze siedemdziesiąt kilo to lekko. Ostatnia seria na frontach, troszeczkę inaczej niż pauzowane, będzie bardzo wolne powtórzenia. Żeby poprawić technikę i troszeczkę zmusić, żeby core mocniej pracował. Dobra, Kinga przechodzi teraz na dipy. Hop. Hop. Hop.
Dobra. I przechodzi teraz na hip thrusty. Seria łączona. Dobra. I jedziemy hip thrusty siedemdziesiąt kilo. Dobra, AMRAP, czyli tyle, ile damy radę. Przechodzi na podciąganie na drążku. Skończyła przysiady. I jedzie pierwszą serię podciągania na drążku. Pod chwytem. No, dawaj jeszcze jedno. No i dobra. Dobra, teraz dalsza część klaty. Wyciskanie na skosie czterdzieści pięć stopni, seria łączona. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I jedziemy dwanaście powtórzeń lekko. Dobra, dwanaście. Teraz lekko. Robimy trzydzieści sekund przerwy i jedziemy w drugą stronę. Dobra, trzydzieści sekund minęło. Teraz robię wiosłowanie z podkrętem. Oczywiście ten cały trening to jest dopiero początek cyklu treningowego, więc ciężary są tam jakieś małe. Potem z biegiem czasu będziemy coś dokładać. To jedziemy. dwanaście powtórzeń. Dobra, trzy takie serie robimy. Okay. Akcesoryjnych, które zapobiegają kontuzjom.
Jak ktoś ma problem i skręca go w przysiadzie, to tym ćwiczeniem może to naprawić. Dobra, idziemy. Seria łączona, leg raise do góry, ale troszeczkę inną modyfikacją. Tu nie chodzi mi o to, żeby podciągać jak najwyżej nogi, tylko o to, żeby odwzorować wzorzec przysiadu. Dobra. Teraz trochę mniej przyjemne ćwiczenia, <laughs> jakim jest hip thrust na jednej nodze, ale te ćwiczenia też muszą być w planie, żeby później nie było jakichś kontuzji. Robię po dwanaście na nogę. Spadłem. Dobra, teraz skończyłem hip thrust. Seria jest łączona. trzydzieści sekund przerwy i wchodzę na Y raise, tylko trochę zmodyfikowane, czyli robię to w przysiadzie. Dobra. Czemu taka wersja? Ponieważ lepiej czuję czworoboczny część dolną, bardziej zębatymi pracuję. No i nie mogę zabujać za bardzo ciężarem, bo by mnie wywróciło do tyłu. Dobra. Jedziemy teraz biceps. Ile damy rady?
Dokładnie, żeby zmęczyć bica. Koniec trochę dobitki na triceps, na wyciągu. Kąt czterdzieści pięć stopni i jedziemy do ćwiczeń.